Siemaneczko, z tej strony Tuba, tym razem Spigen, Something You Want, czyli coś, czego chcesz. Huawei P trzydzieści Pro Liquid Crystal. Dlaczego Liquid Crystal? No zobaczcie, jakie te plecki są piękne. Kupiłbyś czarny cover i zakryłbyś te plecki? No, no nie wypada, no proszę ja ciebie, tu jest, to jest główne, główne, główny pokaz tego telefonu. No on musi być taki piękny, żeby był piękny, prawda? Dobrze, Spigen, otwieramy, ciach, bach, całym w środku. Co nam dali za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć? Wysyłka gratis. Allegro, jak się nazywa? No ta wysyłka gratisowa na Allegro, wiecie o co chodzi. Tak, dali nam do czyszczenia, jak to się nazywa? Lens Cleaning Wipe. To jest taka ściereczka do czyszczenia, taka maluteńka. Jak nam się po, pobrudzi, wiecie, to, to jak jest brudne, tak, stains, robisz tak, tym i pink, i od razu błysk. Rozumiesz, o co chodzi? Dobra, tak. No i to jest ta, to jest ten pokrowiec, ta, ten. Mamy logo Spigena i tutaj mamy, tylko żeby mi ostrość złapała, bo to nie jest takie proste przy błyszczących. O, teraz Spigen, Invited in California, made in South Korea. Ta. Dobra, zakładamy. Co tu dużo mówić, że trzeba wyczyścić dla maksymalnej przejrzystości. Ale się świeci teraz. To jest właśnie to. Jest założony. Nie tracimy w stu procentach tego takiego błysku naszego telefonu. Idziesz, idziesz tak tutaj tego dziewczyny, bajery. A, pięknie wy-, wycięte wszystko jest, także tutaj na dziurki jest wycięcie eleganckie. Kolory piękne. A, zobacz, jak się odblokuje. A, widzisz, z tym odblokowaniem to jest czasami różnie. O, czerwień, ach, czerwona. No dobra, róż, dobra, niech będzie. Jak ona się trzyma w ręku? Chłopie, to chyba najlepszy case, który się najle-, najlepiej trzyma. Te, te case'y właśnie, te Liquid Airy, one się tak trzymają ci dłoni. Żaden inny czarny nie będzie ci tak siedział na dłoni. Jeszcze si-, silicon case. Taki silikino, silikonowy case od Samsunga. Pa-, pamiętam, że tak samo się trzymał. To się mega trzyma dłoni. No i nie widać tak odcisków, bo to jest białe. Ale ten case... Co to się włączyło?
Avengers coś tam. Ten case ma jedną taką przypadłość. On jest, nie, nie jest odporny na promienie U V, czyli normalnie na słońce. Po dwóch miesiącach on będzie żółty. On się zrobi żółty, on będzie wstrętny, czyli to nie jest case do codziennego użytku. No chyba że co dwa miesiące chcesz sobie zmieniać case na nowy, no co półtorej miesiąca, co, co dwa. No nie wiem, jak długo, jak dużo wystawiasz telefon na światło słoneczne. Jeśli jesteś no, nocnym markiem, to mu nic nie będzie. A jeśli chodzisz w dzień, to nie musi być yy, na świeżym po-, po-, powietrzu, to może być nawet w pomieszczeniu, no promienie U V i tak dochodzą. W jakimś tam mniejszym lub większym stopniu i ona się zrobi żółta, zrobi się wstrętna na taka żółta, żółty wstrętny cover przy tak pięknym telefonie, no to nie wypada, prawda? Także albo okazjonalnie, to jest jak garnitur, prawda, że nie chodzimy w nim co, codziennie, chyba że pracujemy w banku czy w jakimś urzędzie, no ale ten garnitur, jak chodzimy w nim codziennie, codziennie też się zniszczy, prawda? No i to jest właśnie to. Na razie wygląda pięknie, będę używał, chroni bardzo dobrze. O, dzisiaj jest, jest, są wycięcia nad ekranem, więc y, można go tak, chociaż nie róbcie tego w domu, można go sobie na łóżko, bo to jest na łóżku, można sobie tak walnąć, no, na, na twardej powierzchni to raczej bym nie ryzykował. To jest awaryjnie, wiesz, upadek jest ponad ekranem i może się nie zbije, nie? No, jakaś tam osłona jest, ale trzyma się elegancko, gdyż telefon bez coveru, no, on jest śliski, on jest bardzo śliski. Także tak. Jeśli masz wersję czarną, no to proponuję sobie kupić czarny cover, bo, no bo to wygląda jak kondom, nie? Takie, wiecie, przy, przeroczyste ob-, obwódki z czarnym, yy, cały czarny by ładnie wyglądało. No mniejsza z tym, yy, za długo już gadam. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.